Witam Was serdecznie dzisiaj z Dominiką. Przyjechaliśmy do lasu na grzyby. Taki poranny wyskok. Troszkę przeziębieni. Jakaś choróbsko się do nas dobrało, ale... Ale co? Ale dajemy radę. Fajnie. Tam proszę pokazać. Jezioro, nie, nie niebo. Wodę widać. Coś słabo z tą wodą. O, tam. Tak, jest jezioro, dobra, na mnie. I jesteśmy nad jeziorem, takim dzikim jeziorem, które jest gdzieś ukryte w środku lasu. Jestem w tym lesie pierwszy raz, także idziemy na grzyby, na zwiady, a w wolnym jeszcze czasie prawdopodobnie będzie możliwość gdzieś porzucania sobie magnesem. Zobaczymy, co w tym jeziorze się kryje. Także miło, fajnie, pochodzimy, pospacerujemy, świeże powietrze, zapowiada się ciepły, ładny dzień, także do dzieła. I teraz jest pytanie, które bardzo często komentujecie. Czy grzyba wykręcić z ziemi, czy go odciąć? Jedni piszą o tym, że prawidłowo jest wykręcać, drudzy piszą, że prawidłowo jest wyciąć, a, a najwięcej ludzi pisze, że jedno i drugie rozwiązanie jest poprawne. Także mam nóż, odcinam. I pierwszy grzybek.
A więc grzybów nie ma. Parę rzeczy znalezionych magnesem. Niestety las, w którym pojechaliśmy, który pojechaliśmy sprawdzić, nie okazał się lasem takim bardzo grzybowym, ale mamy swoje fajne stałe miejsca blisko domu. Nie trzeba taki kawał jechać, więc jeszcze tam się wybierzemy. Może nie dzisiaj, może jutro. Najwyżej połączę to w jeden film. A, a dobra, no także jak coś, to idziemy dalej. Witam Was serdecznie. Dzisiaj dla mnie kolejny dzień. Wygląda na chłodny i ponury, jednak jest ciepło, albo mnie gorączka gdzieś rozkłada, nadal przeziębiony. Kaszel, katar i takie tam. E, żaden korona, świrus. Po prostu przeziębienie. Wyszedłem sobie do lasu, zaraz do niego wejdę. Wyszedłem sobie do lasu pochodzić i poszukać grzybów, ale grzyby tylko rekreacyjnie, ponieważ e, nie mam zamiaru ich zbierać. Po prostu chcę je znaleźć, znaleźć, porobić im zdjęcia i zostawić na miejscu. Może ktoś inny, kto je grzyby, to sobie dozbiera. Ja nie jadam grzybów, więc nie będę zbierał. Także, także taki tylko wypad. O, i już mamy grzyby. O, e, proszę bardzo. Maślaki, ale ile ich tu jest? No, Tak, myślałem, że tu będą. W tamtym roku też tu były. I to było ich w takich placach po, po parę dziesiąt sztuk. Już się zaczynają, kawałek dalej. Jest ich tam dużo więcej. No fajnie, zaraz porobię zdjęcia. Coś tam pochodzę, może coś ciekawego się zobaczy, znajdzie. No zobaczymy, jak to w lesie. Chciałem te maślaki iść i liczyć. Niestety yy, no nie jestem w stanie, doliczyłem się jakiś, yy, nie wiem, około dwustu i dałem sobie spokój. Jest to naprawdę świetne miejsce. No co, na, na tą grzybnię, która jest widocznie tutaj idealna, ponieważ po, przede wszystkim jest to pastwisko. Tu chodzą krowy. Wiadomo, że obornik z krowy najlepszym obornikiem. Tak, tak mówią bynajmniej. E, o, nawet muchomory są, ale ładne. O, eleganckie. Więc ta grzybnia jest tu naprawdę bardzo dobra. Nawożona cały czas yy, odchodami krowimi, które trzeba uważać, żeby w nie, w nie wejść. O, kolejny zestaw rodzinny muchomorków. Żwirka brakuje, bo muchomorek jest. No i mnóstwo jest tutaj maślaków i kozaków. No jednak maślaki przeważają w liczebności. Chociaż w tym roku nie jest ich aż tyle, jak byłem w tamtym roku. No, muszę uważać, żeby gdzie nogi stawiam, żeby ich nie zdeptać. Kolejna porcja, kolejna porcja, tam kolejne i tu kolejne pod samymi nogami. I kolejny. Trzeba uważać, bo się je rozdepcze. A po co rozdeptywać? Może przyjść jakieś zwierzę zjeść lub ludzie sobie tu je pozbierać. Tutaj chyba ktoś był, bo trzy leżą do góry kołami i są wyrwane. A obok kolejne kapelusze i to takie wielkie, wielkie, wielkie naprawdę. Niektóre małe, niektóre bardzo duże. Te maślaki. Jest tych grzybów. O właśnie, na jednym się pośliznąłem. Muszę uważać. A tu kozaczek. Taki sobie. Kozakowaty. No, także jest, jest. Grzybów jest jak zwykle opór.
A multum aut na parkingu, a więc e, grzybiarze w lesie. Jeżeli grzybiarze w lesie, no to szkoda, że nie wiedzą, że ja mam taką miejscówkę niedaleko z grzybami, a oni biedni chodzą i szukają. A ja idę w inną stronę. Aż strach przychodzić po prawie dwóch latach. <laughs> Wytrzymała kładka. Dzień dobry, stary obozie. Jak domek dla myszki. Niestety nie mam dzisiaj nic dla niej do zjedzenia. Kolejne miejsce to niedoszła chata wikinga. Kurczę. W sumie dużo się tu nie zmieniło. Ciekawe, czy coś pozostało po roku nieobecności mojego. Nie, po mnie nic, bo wszystko po sobie posprzątałem. I oczywiście wam też tak radzę robić. Wszystko, co po nas zostaje, co ze sobą przynosimy, także po sobie wynosimy, no bo chyba łatwiej jest nam wynieść puste, gdy mogliśmy przynieść pełne. Taka prosta zasada.
Rozejrzę się za grzybami, bo tutaj na skarpie koryta rzeki, na tym boku bardzo właśnie dużo w tamtym roku było grzybów. I o tej porze roku jeszcze właśnie tutaj spróbowałem swoje pierwsze grzyby w życiu smażone na patelni na Big Daddy. Tak mi się przypomina. Kolejnym miejscem jest oczywiście obóz na drzewie, ale tu dziki wyryły, chyba że to nie dziki, wyryły dziurę, a ktoś ewidentnie odciął te stopnie. Jednak sądzę, że jeżeli tego obozu nie ma, to ja tu nie korzystam. To chyba czas najwyższy pozabierać te pasy, które wpijają się w pień, w konary drzewa i, i robią krzywdę temu drzewu. Więc postaram się tam wejść, nie obiecuję, jak to się skończy, ponieważ mam już y, mokre buty. Dzisiaj w adidaskach się wybrałem, także bardzo, bardzo inteligentnie sobie. Ogólnie szukam jakichś dobrych butów już na sezon jesienno-zimowy i stwierdziłem już, jakie to będą buty. Także nie główcie się, nie piszcie komentarzy, że ty wojskowe lepsze albo jakieś tam lepsze. Nie. Wiem, jakie są lepsze, ale ja i tak stwierdziłem, że chcę buty, których jeszcze nigdy nie miałem, ale bardzo je chcę. Są to śniegowce. Pomimo może, że nie będzie śniegu, będzie mokro. Te buty są idealne na taką pogodę. Są ciepłe i są wodoodporne, wodoszczelne, wodo... no, wodo, wodo. Także <laughs> w oczy mi się rzuciły na razie jedne, bo w sumie nie szukałem zbytnio gdzieś tam po necie. Rzuciły mi się jedne, które znalazłem w P S B Mrówka. E, sto chyba czterdzieści złotych, także trzeba sobie odłożyć parę groszy i e, takie coś kupić. Może wiecie, gdzie takie śniegowce lepsze kupić. E, no oczywiście nie za cenę jakichś tam pięciu, sześciu, siedmiu stów, no bo to za duży wydatek jak dla mnie. Ale e, w miarę tanie i w miarę wytrzymałe, żeby że one się tam nie rozpadły zaraz, nie popękały czy coś w tym stylu. E, więc napiszcie, co myślicie o śniegowcach. E, tam są fajne, bo są jeszcze z taką z tą piankową skarpetą, taką, z taką wkładką ocieplaną jeszcze dodatkowo. Także takie śniegowce e, będą super. Nie tyle, że już nie, nie tyle, że zimno w tą nogę, ale właśnie, że sucho przede wszystkim. No bo to jest chyba podstawa każdej wyprawy. E, jak jest sucha stopa, to i wyprawa jest wspaniała. Jak mokra, no to jest masakra i męczarnia. Zaraz choróbsko, zaraz niewygoda, odparzenia i tak dalej, i tak dalej. No dobra, włażę tam, spróbuję bynajmniej. Może mi się uda.
Niestety pas musiałem odciąć. No tak się zakleszczył w tej klamrze, że nie chce wyjść do... <clears throat> nadal. Dlatego go odciąłem. Dobrze, że zawsze jest warto mieć nóż przy sobie. Bushcraft bez noża to spacer po lesie. Jednak yy, i bez tego noża można sobie zrobić fajny spacer i, i bushcraft można i bez noża uprawiać. Yy, oczywiście to żaden bushcraft. Dzisiaj jestem na spacerze w lesie, ale nóż i tak mam i właśnie przydał się w tym momencie bynajmniej, aby móc przeciąć te linki, bo wszystko drzewo jest całe i zdrowe, nieokaleczone, a rzeczy wszystkie, oczywiście te pasy, to wszystko już biorę ze sobą i wyniosę je do śmieci. Więc na czym to skończyłem? A, że obiecałem wam raz w miesiącu jeden solidny odcinek, taki porządny, z przygotowaniem się i w ogóle. To nie jest ten odcinek. <laughs> To nie jest ten. Także spokojnie, nie martwcie się. To nie chodzi o ten odcinek. Ten jest takim dodatkiem po prostu, bo była możliwość wyskoczenia gdzieś wczoraj, troszkę dzisiaj i tak to wygląda. Ale na ten konkretny odcinek przygotowuję się mentalnie przede wszystkim. No i uplanowałem sobie w końcu jakiś odcinek, w końcu zaplanowałem. Wszystkie zawsze były bez planu i jakiegoś przygotowania. Po prostu szedłem i coś tam robiłem. A teraz sobie zaplanowałem. Oczywiście będzie to nic innego jak wyjście do lasu, czegoś budowa jakaś leśna, jakieś tam przygotowanie jakiegoś posiłku, obozowanie, coś takiego, coś takiego.
E, więc oczywiście nic, nic sobie mogło być inne, no normalnie, że takie rzeczy, tylko teraz wszystko przemyślane, zaplanowane i chcę to zrobić w taki sposób, że dobra, nie będę wam mówił, jak chcę to zrobić, to po prostu to zobaczycie. Myślę, że za dwa tygodnie ten film się pokaże, bo dopiero za dwa tygodnie pójdę go nagram. <laughs> Teraz e, już koniec tego weekendu i w następny jestem bardzo zajęty, także nie będę mógł, ale no ale co, no ale postaram się zrobić taki odcinek, że powinienem was wyrwać z butów, bo napatrzyłem się na jeden kanał, którego na pewno nie znacie, bo to kanał mm, ma parę dziesiąt czy paręnaście, nie wiem, parę dziesiąt subskrypcji, więc na pewno go nie znacie, ale i zainspirował mnie strasznie ten kanał, a szczególnie e, osoba, nasza osoba, no, no w sumie osoba, która prowadzi ten kanał. I po prostu sobie zainspirowany tym kanałem będę chciał zrobić coś takiego jak w tym kanale, na, na tym kanale, ale się tłumaczę głupio, jak na tym kanale, ale to nie będzie to, że ja powtórzę po prostu po kimś coś, wszystko będzie oczywiście po mojemu, ale w stylu nagrywania tam, co zgapiłem na tamtym kanale, o tak wam kruczkiem, kruczkiem, tu ścieżką, skrótem i wam powiedziałem, fajnie, co? No, no dobra, <laughs> spadam do domu, zgrzany jestem, ale to chyba leki rozgrzewają. Ale fajna pogoda, fajnie było wpaść na spacer. No nic, ja się z wami żegnam, pozdrawiam was serdecznie, do zobaczenia na, na następnym odcinku. No i już wtedy na tym chyba konkretnym filmie, co nie? Sądzę, że będzie bomba. Eee, jakościowo, co nie? Także pozdrawiam i narazki.